Witajcie. Pragnę Was gorąco zaprosić do cyklu historii z natury, w czasie których będziecie razem ze mną mogli wysłuchać powieści Stefana Wiecha Wiecheckiego Królewskie opowieści pana Piecyka. Historia Heleny w stroju niedbałym to historia z przymrużeniem oka. Doskonale wiem, że nie każdy lubi uczyć się historii. Poznawanie dat, radzenie sobie z wszystkimi opowiadaniami to czasami bywa zbyt trudne. Natomiast historie wiechowe, historie pana Piecyka, królewskie opowieści pana Piecyka, to historie z humorkiem, historia z przymrużeniem oka, ale historia również z Gwarą Warszawską, do której poznawania serdecznie Was zapraszam. Dzisiaj będzie wstęp, czyli jak do tego wszystkiego doszło. Serdecznie zapraszam. Zaczynajmy. Tu, gdzie dziś jesteśmy, szumiała puszcza, a książę, goniąc za dzikim zwierzem, zabłąkał się w kniei. Zagrzmiał nagle z megafonu rzewny, a natchniony głos. Jesteśmy na stadionie Wojska Polskiego na Agrykoli, który wypełniają tłumy. Na boisku za chwilę mają się pokazać legendarne i historyczne postacie występujące w żywych obrazach z naszych dziejów. Kiedy pada komunikat, dwudziestotysięczna publiczność przycicha. Myśli pobiegły do tych zamierzchłych czasów, kiedy w Warszawie można było spać z otwartym oknem. Bo tylko róg myśliwski zabłąkanego księcia mógł spłoszyć sen z oczu mieszkańców. No taksówkach, tramwajach, wozach z cegłą mowy wówczas nie było.
Szczególnie silne wzruszenie malowało się na twarzy jakiegoś pana starszego, wspartego o barierę trybuny. Starzec otarł łzę i trącił stojącego obok młodzieńca. Słyszałeś, Oleś? Zające w ten czas po Marszałkowskiej ulicy latali, a książę w Warszawie zabłądził. Nic ważnego. Z prowincji musiał być. Na porządku dziennym i dzisiaj takie wypadki się zdarzają. W zeszłym tygodniu chłop jeden pół dnia po teatralnym placu chodził i do ratusza nie mógł trafić. Licz się, Oleś, ze słowami. Księcia z niepiśmiennym osobnikiem nie równaj. No, no tak, ale o wiele był, no dajmy na to, pod gazem, to mógł się w mieście zgubić? No, no tak, ale no mógł, jednak nie o to się rozchodzi. Puszcza szumiała na wszystkich ulicach. Świeże powietrze było. A dzisiaj co? Saski ogród w fontannę siarpany nam się z tego wszystkiego ostał. A ja tam wolę tak jak jest. Ładnie byś, wujo, wyglądał, jakbyśmy teraz, za czym tramwaj przyjechać, na piechotę tu ze Szmulowizny przyszli. No tak, ale w każdym razie bądź przykro. Dalsze słowa siwowłosego pana zagłuszył śpiew leśnych boginek, rusałek i faunów. Zaczął się pochód legendarnych postaci. Potem szedł Mieszko pierwszy w otoczeniu łuczników. Kto to są te lebiegi? Zagadnął z zainteresowaniem w wuj swego siostrzeńca. No to muszą być widocznie dawniejsze prezydenci miasta. Mortusiaki to jakieś muszą być. W łapciach. Kapelusze z dyktury mają. Jakżeż takie łazarze mogli dobrze rządzić stolicą? Nic dziwnego, że teraz wszystko za nich trzeba odrabiać. Grochowskie ulice z gruntu przebudować, a takżeż samowolskie szosy. Na gniadych koniach wjeżdża na stadion oddział krzyżacki w żółtych płaszczach z czarnymi krzyżami.
Z drugiej strony uformował się poczet poselski poselstwa papieskiego. Legat odczytuje wyrok skazujący Krzyżaków na zwrócenie Polsce zabranych ziem. Oleś, co ten ksiądz mówił do konnej policji? Przede wszystkim to nie jest żadna konna policja. No jak to nie jest? Kiedy Juśka Piskorszczaka w pierwszym rzędzie widzę, a koło niego sklepiczarki syn z Ząbkowskiej ulicy się znajduje, a oni oba na ciepłej służą. Ma wujo rację, ale teraz za krzyżaków tu są, czyli staroświeckich szkopów, co Polsce Poznań i Gdynię w swoim czasie podwadzili. No właśnie ksiądz jem kazanie mówi, żeby oddali. Do takich drani nie kazaniem trzeba, tylko troszkę inaczej. No, tak też było zrobione pod Grunwaldem. I na tę pamiątkę właśnie sztukę teraz odgrywają. Przy akompaniamencie niemilknących oklasków wchodzą na stadion cechy warszawskie z Janem Kilińskim i Sierakowskim na czele. Co? Szewce i rzeźniki także samo Krzyżaków pod tym Grunwaldem naparzali? Nie, to było kiedy indziej. Caryca Katarzyna Warszawę znowuż zajęła. I rzeźniki z szewcami dali jej popęd. Następnie płynęły przez stadion różne formacje Wojska Polskiego w strojach z epoki, entuzjastycznie przyjmowane przez patriotycznych widzów. Tylko pod adresem przejeżdżających tuż obok Krzyżaków wyrywały się im mimowoli nieprzychylne epitety, wiązane w długie kunsztowne okresy. Rycerze zakonu to słyszeli, ale żadnemu nie przyszło do głowy zatrzymać się dla sporządzenia protokołu o obrazę władzy. Spuszczali tylko oczy z zażenowaniem. Nieprzyjemnie być krzyżakiem.
Słuchając historycznych komentarzy wuja i siostrzeńca, pomyślałem, czy by nie obrobić i w ten sposób całej historii Polski. Ale przyszła wojna i z nią inne zmartwienia. Dzieło ukazało się dopiero po dwunastu latach. A na zmartwychwstanie przedwojennego pomysłu wpłynęło następujące wydarzenie. Podczas budowy trasy W Z spotkałem na krakowskim przedmieściu pana Piecyka. Był zmęczony, miał zabłocone buty, ale na twarzy malowało się zadowolenie i duma. Co pan tu robi, panie Teosiu? Zagadnąłem dawno niewidzianego miłego znajomego. Na dole byłem, na Mariensztacie, zobaczyć, jak robota przy tym nowym kierbedziu leci. No i jakież pan wyniósł wrażenie? Starają się chłopaki, owszem, nie można powiedzieć. I tak, Bogiem a prawdą, zaczyna mnie się cała ta kombinacja podobać. Z początku myślałem, że to wszystko do cholery będzie podobne. Tramwaje i samochody, zaciem pod górę da krakowskie, żeby do dziury z ziemi wjeżdżali i dopiero na Miodowej, żeby ni z tego, ni z owego wyskakiwali. Zdawało mnie się to niepoważne. A teraz? Teraz widzę, że owszem, to może być całkiem niezłe. Na przykład Józia kamienicę będzie ze wszystkich stron widać, a do tej pory była schowana. Jakiego Józia? Zapytałem zaintrygowany. No to pan nie wiesz, że ten dom pod Zamkiem Królewskim do poniatoszciaka Józia należał? No król mu kazał go postawić, żeby miał na wydatki. Nie rozumiem. Starożytnej historii pan w taki sposób nie znasz, ale za dużo by o tym trzeba gadać. Gorzej, że inszy król, niejaki Goździk, w robocie tej trasy W Z przeszkadza. A w jaki sposób? No, posłuchaj pan, to się dowiesz. Jednego razu przyleciało na tę budowę paru starszych facetów z bródkami i w okularach i zaznaczają, żeby przestać kopać dziurę dla tramwaju maszynami. Tylko ręcznie za pomocą łopat. Bo podobno parę tysięcy lat temu nazad za króla Goździka było w tym miejscu jakieś miasto i meble się po nim zostali.
Faktycznie, jakby taka parowa kopaczka wjechała królowi Goździkowi do pokoju stołowego, mogłaby całe urządzenie w drebiezgi rozbebeszyć. To też roboty zostali wstrzymane, a uczone faceci szukają rzeczy po nieboszczyku Goździku. No, raz krzyk zrobili, że znaleźli cmentarz z tamtych czasów. A trzeba panu wiedzieć, że te staroświeckie warszawiacy nie chowali nieboszczyków w trumnach, tylko podobnież w garnkach, czyli tak zwanych urynach. To też, jak te profesorowie znaleźli w gruzach garnek z kośćmi, mało ze skóry z radości nie powyskakiwali. Porozkładali te kości na słońcu i dawaj się im przyglądać, mierzyć calówkami i fotografie z nich zdejmować. Ale panie, przyszła jakaś baba, garnek im odebrała i zaznacza: to moje naczynie. W tym miejscu na Mariensztacie budkę z warzywem miałam i jak raz w pierwszy dzień powstania krupnik na żeberkach sobie gotowałam. Jak zaczęli strzelać, panie, ma się rozumieć, uciekłam. I krupnik ze wszystkim musiał się wygotować. A potem ziemia garnek przysypała, ale w piekle bym go poznała jak babcię. No i poszła z tym garnkiem, zostawiła jem tylko żeberka. Oni to właśnie, w charakterze rzadkich zbiorów, do muzeum podobnież zostaną zabrane. Powyższa opowieść pana Teosia o żebrakach króla Goździka sprawiła, że zacząłem nalegać, by mi skreślić pokrótce historię pałacu pod Blachą. Zgodził się, acz niechętnie. To, co mówił, było tak oryginalne, że niezwłocznie wyjąłem ołówek, notatnik i począłem z zapałem notować nieznane dotychczas nikomu komentarze do dziejów panowania ostatniego naszego króla. Z pogawędki, <laughs> jaka się przy tym między nami wywiązała, pan Piecyk doszedł do wniosku, że jeśli chodzi o historię, stanowią niezwykły wprost okaz ciemnej masy, którą podjąłby się w szeregu wykładów z grubsza, chociaż w tej dziedzinie oświecić. Rzecz prosta, przystałem entuzjastycznie. Prelekcje rozpoczęły się nazajutrz, a wkrótce ze stenograficznych notatek moich powstał pokaźny zeszyt, który następnie przerodził się w tę oto historię.
A ja tę historię, kochani, opowiem wam w kolejnych naszych odcinkach. A zaczniemy od rodu Piastuszkiewiczów. Na dzisiaj bardzo serdecznie wam dziękuję i mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo. Serwus Klawej Ferajnie. Cześć i czołem!